Tu w Lisim Jarze w roku 1594 wylądował król Polski Zygmunt III Waza, wracając ze Szwecji. Oraz druga tabliczka powyżej, Jerzy Mogielnicki z Gdyni jest inwestorem Orła. Z inicjatywy Towarzystwa Miłośników Jastrzębskiej Góry 25 maja 96 powrócił orzeł na cokół strącony w czasie II wojny światowej. I tutaj mamy orła na cokole, a my idziemy do Lisiego Jaru. I mamy nim wyjść nad morze. I tuż za tym pomnikiem jest właśnie Lisi Jar. Jak tam wyczytałem, jest to polodowcowy jar, no, który się ciągnie około 350 metrów i dochodzi się do plaży. Można wracać, zresztą będziemy wracać, to pokażę troszeczkę inną trasą. No i tak to wygląda. Pewnie tutaj coś płynie przy silnych deszczach. W tej chwili jest sucho. Koło parkingu, na którym się zatrzymaliśmy, jest dom odwrócony do góry nogami, nie? Taki stoi na kominie, <laughs> stoi na dachu. Wszystko do góry nogami. I jeszcze chcą za to kasę. Nie, raczej nie pójdziemy tam zwiedzać, ponieważ wydaje nam się, że cała ta Polska jest postawiona do góry nogami. To czemu jeszcze zwiedzać dom postawiony do góry nogami? Ja już widzę tutaj pomiędzy tymi bukami morze. A to król Zygmunt III Waza. Wykonano podczas drugiego pleneru rzeźbiarskiego w 2018 przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. <laughs>
Ale to nie jest król, tylko pod krzyżem, to nie.
No jak no, no król no.
Bez ręki? A tu miał miecz.
Miał miecz, ale ktoś sobie pożyczył. Nie, no ładnie.
No.
Naprawdę malowniczy obraz tutaj jest, malowniczy. Te dwa brzegi i wychodzimy na plażę. Plaża jest bardzo malownicza, małe klify i większe. No nie jest tak szeroka jak plaża Wodeckiego w Chałupach. To jest numer jeden, chałupy numer jeden w stronę Kuźnicy. To jest najlepsza plaża, jedna z najlepszych plaż w Polsce, ale tutaj też jest ładnie. Nagrywam. A tutaj niedaleko Rozewia jest taki dom odwrócony do góry nogami. Tak jak widzicie, tylko ja się tak zastanawiam, czy ten dom jest odwrócony do góry nogami, czy ten dom stoi tak naprawdę prosto, a my w tym kraju jesteśmy wywróceni równo do góry nogami. I jakby teraz to tak przestawił, to tylko ten domek. No i drugi może tam w Zakopanem, bo też taki jest. One by były prosto, a reszta naszego cudownego skądinąd kraju by odzwierciedlała prawdziwość realia, czyli wywrócenie do góry nogami. Nie pójdę, nie kupię tutaj biletu, nie będę zwiedzał domu do góry nogami, bo właśnie uważam, że to my jesteśmy do góry nogami. No, taka myśl mi przychodzi do głowy, patrząc na ten domek. Ale taką mam uwagę, wie pani. A co jeżeli w tym kraju ten domek stoi równo, tylko my w Polsce jesteśmy wywróceni do góry nogami? I trzeba by było po prostu tak odwrócić i domek będzie wtedy okej. <laughs> Mowy nie ma. Niestety ludzie nie rozumieją <laughs> dowcipu TajoActing. Kupują bilety, dają 45 zeta. Tak? No jakoś tak.
18 dorosłych.
18 dorosły, no jak tam z dziećmi i zwiedzają dom do góry nogami, myśląc, że sami są ok.
A tu jest jeszcze Muzeum Figur Woskowych.
Jest Muzeum Figur Woskowych. Latarnia morska na Rozewiu. Udostępniona turystom. Jest kolejka, ale z uwagi na silny wiatr Agnieszka nie chce, mówi, że już zmarzła. <laughs> Ona jest tylko trochę wyższa niż lokalny obok komin. Ale jest. Za kominem WC i kasa w budynku stodoły. Godziny otwarcia od 9:30, jakby kogoś to interesowało, do 14:00 i od 15:00 do 18:00. Od maja do września jest czynna. Lipiec, sierpień 9:30 do 19:00. Normalny bilet 9 złotych, a dzieci do 105 cm nie mogą zwiedzać latarni. A to za chwilę pokażę pomnik zaślubin Polski z morzem z 1920 roku. Znaczy on jest odremontowany od nowa, wzniesiony w 2017 właściwie. Tak jak widzicie. A to wszystkie główne na polskim wybrzeżu latarnie, od Świnoujścia do Krynicy Morskiej. Tutaj koło tej latarni na Rozewiu, tu jest taka legenda, tu nawet gdzieś było to wypisane. Oczywiście jest to legenda o bohaterskim czynie Polaków, który przypłacił je od razu życiem. Bo oczywiście chyba, nie wiem, czy mamy inne legendy, zawsze ktoś podobie jak Lajkonik, nie wiem, symbolizował najazd na ten kraj. Tak samo tutaj młodzieniec kaszubski pilnował ognia tutaj, żeby łodzie rybaków mogły wracać bezpiecznie do domu i tego ognia pilnowano dzień i w nocy. Ale kiedy pojawili się na horyzoncie Szwedzi, wszyscy go ostrzegali: chodź, zostaw ten ogień. Zostaw ogień, krzyczano do niego. On mówi: nie zostawię, ogień jest święty i będę go pilnował. No ale krzyżacy, mówię, nie krzyżacy, Szwedzi wylądowali tutaj gdzieś na tych plażach, tam. O, tam prześwituje już plaża, tak? Ale niestety nie ma tutaj zejścia.
No i potraktowali go z łuku, tak? Według legendy dostał mnóstwo strzał <laughs> i dopiero jego narzeczona pod koniec dnia płakała nad jego ciałem. Tak płakała, tak płakała, że po prostu tym Szwedom, ci Szwedzi, przynajmniej częściowo, no bo reszta musiała zrobić potop, to ja tak rozumiem, że zamieniła się w te buki. <laughs> I w te buki to są po prostu ciała tych wszystkich Szwedów i rosną po dzisiejszy dzień, oczywiście odradzając się, bo tyle drzewo nie rośnie. I stąd buki wzięły się tutaj na rozewiu. Taka legenda. Ha, ha, ha. <laughs> No, szkoda tylko, że młodzieniec dziarski młodzieniec pilnujący ognia musiał zginąć. No, ale za ojczyznę. A tu jest miejsce, gdzie normalnie chodziło się nad to morze, ale o! Zakaz wchodzenia na schody, zejście grozi wypadkiem.
Do klifu się nie dojdzie.
Do klifu się nie dojdzie i tutaj jest za drudru, za drudru. Idziemy w Jastrzębiej Górze do tak zwanej Gwiazdy Północy, czyli najdalej wysuniętego miejsca w Polsce na północ. I taki oto widok. I jesteśmy na miejscu, najdalej wysunięty, powtarzam, punkt na północ Polski, taki polski Nordkap. Nawiasem mówiąc, chcę na ten Nordkap jechać, ale to w innym filmiku wam opowiem. A tu, jak gdyby ktoś chciał do Kijowa, to 956 km, do Rygi 432, chociaż tutaj wieczorami dużo ludzi ma blisko do Rygi. Moskwa 1200 z hakiem i do Warszawy 340. Drang nach Berlin 413, a Kopenhaga 373, 376.
A tutaj jest obelisk, właśnie zwany Gwiazdą Północy. Idzie zima. Jak to było w tym filmie? Idzie zima. Winter is coming. Przygotujcie się na niezwykle mroźną zimę, ponieważ TajoActing odwiedza Gwiazdę Północy, wyznacznik punktu wysuniętego najdalej na północ Rzeczypospolitej Polskiej. Och, czemu ta rzecz jest zawsze taka pospolita? Szerokość geograficzna, długość, wszystko tutaj jest. No właśnie.
Sponsorzy.
Tak, sponsorzy, fundatorzy tego obelisku. Jastrzębia Góra, a właściwie klify Jastrzębiej Góry, dla kogo są? Dla emerytów.
Tak powiedzieli w telewizji.
Jak <laughs> Agnieszka twierdzi, że tak powiedzieli w telewizji. Ale proszę, to jest jeden z łagodniejszych zejść, jedno z łagodniejszych zejść. No właśnie nad morze. I jak sobie tutaj emeryt wykupi, to tak będzie miał. I schudnie.
Tyle schodów, co do króla Niegosza. <laughs>
<laughs> Proszę bardzo. A jak macie po, nie wiem, 30, 35, 40 lat i czujecie dyskomfort w wchodzeniu na takie schody, to pomyślcie, że chyba warto zastanowić się nad sobą. Hej! I taka oto historia tutaj na tych trzech kamieniach połączonych ze sobą. Nieopodal na takim cokoliku została napisana. I Fajnie, że tutaj takie historie pisze się, czy też tworzy, nikt tego nie wie, ale fajnie, że są takie no, romantyczne, dramatyczne oczywiście.
Uważaj, bo tu jest ślisko.
A tutaj schodzimy bardzo stromymi schodkami, o zobaczcie, z tego potężnego klifu.
Bardzo i bardzo ślisko od tego piachu.
I takie te schodki są chybotliwe bardzo.
Dla emerytów.
Agnieszka znowu z tymi emerytami, że to dla emerytów takie schodki, zobaczcie, o. Zapiaszczone, deski uginają się, faktycznie dla emerytów.
No.
Zdecydowanie. A czy rzeczywiście mieszkał tutaj ten pustelnik? No nie wiadomo. No cóż, przykład młodzieży, kompletnie nawaleni, po prostu idą się kąpać, nie? 8 osób. Po prostu problem mają ze wstaniem niektóre z nich, z tych dziewczyn, no problem ze wstaniem i w ogóle z podniesieniem się w tym morzu. No ale nic, siedzą. Tutaj w tym miejscu interweniowałem. Poszedłem do tego chłopaka, będąc przygotowanym na każdą reakcję z ich strony. Zagroziłem, że wezwę policję, jeżeli natychmiast nie zabiorą tych koleżanek po prostu z wody. Jedną raz po raz przykrywała fala, krztusiła się. Na szczęście posłuchał mnie, zaczął je wołać. Widać groźba, że mogą dowiedzieć się rodzice, no, podziałała. Odszedłem, ale co zrobili dalej? Czy z powrotem weszli do morza? Tego już niestety nie wiem.
Stoimy już, w ogóle to witamy w nowym dniu, ale chodzi o to, że stoimy już chyba z pół godziny do wjazdu na obwodnicę Trójmiasta. A po drodze już było ze trzy korki, nie? Były.
Tak, to jest masakra.
I to jest właśnie coś takiego i my mamy się tam do tego ruchu włączyć, do tej obwodnicy, co jest na dole, gdzie ona już jest zapchana, więc godzina 13, więc koszmar.
Tak. Jak wyruszaliśmy z Jastrzębiej Góry, to pisało, że będziemy w domu na 15, a teraz pisze, że będziemy na 17:54, czyli na 18 praktycznie. No i właśnie, cały czas jest korek, cały czas, cały czas. Podobno jakieś wypadki tutaj były.
4 godziny jedziemy i jeszcze ciągle jesteśmy na obwodnicy w Jastrzębiej.
Tak, 4 godziny i ciągle z Jastrzębiej Góry. I ciągle jesteśmy na obwodnicy, w tej chwili na wysokości Sopotu, mniej więcej.
4 godziny.
I cały czas jest korek, non-stop. Zużycie paliwa 7 litrów pokazuje. No, po horyzont, nie? Na CB Radio coś, że jakiś wypadek był, że coś, że się porozbijali. Całkiem możliwe. Jechała i straż pożarna, i milicja, <laughs> policja.
Ciągle korek. Już 5 godzin. 5 godzin w korku od Władysławowa na obwodnicy. I ciągle nie dojechaliśmy do autostrady. Wszystkiego się odechciewa.
Tak, i znowu jakiś podobno na radiu CB tam ktoś przed chwilą mówił, że jakiś wypadek świeży jest, kolejny już. Także to jest...
Tylko chcemy, żeby dojechać do autostrady.
Tośmy się toczyli w kółko od zjazdu z S7, kurwa.
Tylko jak tam się dostać?
No. Tylko po to, bo oni tu kurwa patrzyli, bo wypadku nie widzieli, kurwa. Stłuczki czterech debili, kurwa.
No, jeszcze jest tak, że ludzie zwalniają podobno, jak ktoś tutaj mówił, żeby robić sobie zdjęcia, prawdopodobnie na Instagram, nie wiem na co, no. Przesyłać to tych wypadków tutaj, no.
Który to kilometrze jest ta stłuczka?
A inne puste głowy jadą, nie patrzą po prostu, jadą ostro, no. A później cała obwodnica stoi. Ale to tak było, jak wracaliśmy, tego materiału chyba nie dałem jeszcze, jak wracaliśmy z Czarnogóry. No nic, a może dałem.
Nie, nigdy w życiu tak nie jechaliśmy, że 70 minut 15 kilometrów.
Aż tak nie, aż tak nie.
Po całej Europie jeździliśmy. W życiu. To masakra. Zaraz za Władysławowem.
Cała, cała obwodnica.
Tu gościu mówił, że z Gdyni jechał 2 godziny 20 minut do Gdańska. No co to takiego się stało?
No ten ma tył przygięty i taki jest jakby oklapły.
No nie wiem, jakby
No 4 samochody, jakiś karambol.
karambol jak.
No i teraz widzicie, jedziemy. A teraz jest...
Ja pitole.
I przez to tutaj, że oni stali prawdopodobnie, bo tu na radiu mówili.
Zdjęcia to powinni kurwa stać po 1000 euro.
Stali, dochodzili się, czyja wina, czyja nie jest wina i stali, i stali. Teraz się zepchli, widać przy policji na jeden pas.
Dokładnie, kolego. Mało przez łeb. O te kurwa, to jest brak słów, człowieku.
Coś podobnego. W życiu czegoś takiego nie doświadczyliśmy.
Ludzkach, to jest paranoja.
No właśnie, paranoja.
No.
Nie stać i państwo byłoby kurwa bogate, bo by debili przy okazji by też usunęli kurwa ze społeczeństwa i by był święty spokój.
No ja też jestem za <laughs> usunąć pewnych ludzi po prostu ze społeczeństwa, bo nie myślą, nie myślą, jadą na
No przecież muszą popatrzeć kurwa na wypadek jakiś normalny czasami.
Ale jak jadą, no widno, słońce.
pałę.
No ja tego nie rozumiem, jak oni jeżdżą.
Po prostu biały dzień, długi, długi dzień w ogóle. Ruszy z nadmorza, ale musi ciąć, bo po prostu no to jest wszystko do czasu. O, w tej chwili już ten wypadek, ale też już zasuwają, tak? No, ci to jeszcze umiarkowanie, ale co jakiś czas są takie pojazdy, które po prostu jadą chyba ze 180 na godzinę. I tak jest, i tak jest. Aż właśnie zrobią wypadek.
Znaczy to chyba jeden jechał jak dureń, a reszta jakoś się skarambo.
No zawsze jeden, tak, no zawsze jest jeden, który gdzieś wpakuje się na przykład w tył drugiego i reszta na niego powpada.
No i już dwukrotnie <laughs> wyprzedzali nas od prawej strony, ponieważ jechaliśmy 120, to było za wolno.
Nie da się tira, nie, tak, nie da się tira wyprzedzić, nie da się, bo zatrzymują się praktycznie na moim zderzaku.
Nie dało się tira wyprzedzić. Tak.
<laughs> Metr za zderzakiem i światła i to, bo on to i z prawej wtedy, no.
I z prawej. Już dwa razy ledwo wjechaliśmy, dosłownie nie wiem ile jedziemy, 2 minuty.
Jedna kobieta, długie włosy, jasne, i zapierdziela i nie ma, że boli.
Tak. Ona to 180 chyba jechała, a po czym łysol jakiś zatrąbił golfem.
Tak, tak. A ten co tu jedzie?
O właśnie, tym starym golfem, a znalazł się za tirem.
Teraz go tir blokuje, tak.
No i zatrąbił na nas, wziął z prawej strony.
To jest polska jazda, polska jazda.
No i znalazł się właśnie za tirami i my zaraz go wyprzedzimy. <laughs> Nie no, po prostu szok. Szok.
Cały czas prosto.